Witam serdecznie. Dziś obraz numer 2 sobie podmalowujemy. Malowanie na kolanie. Tutaj mamy anioła w kolorze białych włosów. Sukienka jest żółta. Tak to mniej więcej się nam układa. Tutaj jeszcze dużo szczegółów brakuje. Dużo jeszcze mamy pracy. Anioł jest troszeczkę inny niż wcześniejszy, który malowałam. Może spróbujmy go troszkę podmalować. Oj, moja córeczka dzwoni, muszę na chwilę przerwać. W międzyczasie zrobiłam zarys ust. Ten róż możemy sobie tu gdzieś na bokach wrzucić. Później go rozblendujemy. Rzęsy muszę malować. Rzęs jeszcze nie mam. Najpierw może je ołówkiem. Tutaj chyba za duże trochę te usta będą. Czekajcie, czekajcie, muszę tutaj coś podmalować. A czym? Ołówkiem? Czy kredką? Żeby mieć jakiś kontur zaznaczony, nie? Tu mamy też nosek. Sobie też zrobimy takie mocniejsze. Jedna z pań czeka na anioły z otwartymi oczami, ale ja wolę malować z zamkniętymi, bo są bardziej mistyczne. Ale kiedyś namaluję takiego z otwartymi. Także proszę o cierpliwość. Myślę, że też w niedługim czasie się jakiś pojawi. No, gdybym chciała temu otworzyć, to bym musiała to oko tutaj zamknąć. Chcecie z otwartymi?
O. Pa, pa. Anioł z otwartymi oczami. Lepszy czy gorszy? Mi się wydaje, że z zamkniętymi fajniejszy.